Witajcie, witajcie moi kochani. Dzisiaj karta dnia. Zobaczmy, wczoraj była wspaniała karta dnia. Mam nadzieję, że dla wszystkich był to dzień pełen miłości, pełen oddania, pełen <clears throat> religii, wiary, pełen kontaktu z siłami wyższymi. Zobaczmy, jaki będzie dzisiaj. Co nas dzisiaj czeka? Ach, piątka kielichów, moi drodzy. Piątka kielichów oznacza smutek. Piątka kielichów oznacza rozczarowanie. Piątka kielichów oznacza to, że czujemy braki. I to są braki w uczuciach. My to czujemy. To nie są braki finansowe, to nie są braki materialne. Tak? Tu w piątce kielichów naprawdę boli. Naprawdę. Tylko pamiętajcie, że zawsze należy zobaczyć, że w tej piątce kielichów, patrzcie, jak ta karta to pięknie przedstawia. Leżą tutaj te kielichy rozwalone na ziemi, a ona trzyma te dwa. Dwa, które są jeszcze pełne uczuć. Może warto jest zobaczyć coś, czego nie widzimy. Nie, nie patrzcie tylko na straty. Nie patrzcie na to, że boli. Patrzcie na to, co można jeszcze z tego uratować i jaka jest szansa na to, żeby było coś lepszego. Kochani, pamiętajcie, zawsze patrzcie w szklankę, że jest do połowy pełna, nie do połowy pusta, bo negatywna energia przyciąga negatywną energię. Pozytywna energia przyciąga pozytywną energię. Energia idzie za energią. Kochani, życzę Wam mimo tego smutku wspaniałego, cudownego dnia. Zobaczmy jeszcze, jaka jest rada aniołów w miłości, no bo pewnie to będą jakieś wiadomości, może smutne, może nie takie, jakie chciałyście lub chcieliście usłyszeć. Zobaczmy, co powiedzą nam anioły dodatkowo. Um, pozwól odejść Twojemu ex. Nadszedł czas, żeby wyczyścić własną energię. Kochani, jeżeli płaczecie, będziecie płakać za tym ex, odpuśćcie. Najwyższy czas na to, żeby wyczyścić swoje energię i zacząć nowe. Iść w nowe, patrzeć w te pełne kielichy, nie patrzeć w te rozlane. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, pozdrawiam, buziaczki.